Do dzwonka! Do dzwonka! Do dzwonka! Do dzwonka! Do dzwonka!
Na te dziewczyny nic nie działa. Ani żywa żaba w plecaku, ani martwa glizda w kanapce. Nie dogodzisz.
No i w dodatku nic ich nie interesuje. Kwantowa teoria pola nie, kolizja cząstek molekularnych nie.
Bądźmy szczerzy, nikogo to nie interesuje.
Nie no, żal was słuchać. Na dziewczyny są patenty, no czy wy naprawdę nic o nich nie wiecie? No dobra, zrobię wam mały kurs. Podryw dla początkujących.
Jest, jest! Znaczy się doskonale.
Dziewczyna. Nie no, przestańcie, no tyle to chyba wiecie. Okej, a teraz co to jest?
Dolna partia dziewczyny. Nogi.
Spodnie?
Nie no, załóżmy, że rozmawiacie z dziewczyną, tak? No i co mówicie?
To ja, może ja. Wow, boskie masz dżinsy, idealnie podkreślają twoją figurę.
No, przynajmniej jeden czai, o co chodzi.
Kujon. Lizus.
Komplement, to możecie zanotować. To jest nasze podstawowe narzędzie. Dziewczyny są proste jak budowa cepa. Wystarczy się myć, udawać, że się słucha i komplementować.
Już to wystarczy?
No, na początek. Jutro zajęcia praktyczne i zobaczymy, jak opanowaliście materiał. Pamiętajcie, dziewczyny są proste. Dziękuję bardzo, koniec. Onufry!
Proste. Jeszcze się okaże. Moi, pourquoi?
Mais pourquoi?
Mais pourquoi pour voler les projets?
Voler?
Aldona?
Tak, Tadzio?
Przepraszam, że przeszkadzam, ale chciałbym ofiarować ci tę skromną wiązankę w odcieniu lapis lazuli, który idealnie harmonizuje z barwą twoich oczu.
Naprawdę? To w takim razie powinny być czerwone, bo od kwiatów zawsze dostaję zapalenie spojówek.
Możemy już wracać do nauki?
C'est bien.
Bien possible. C'est bizarre.
Powiedziałeś jej, że są jakie oczy?
Wszystko tak, jak mówiłeś.
Nie, no niemożliwe, musiałeś coś pokręcić.
Twe włosy są jak wiosenne słońce. Radosne, fruwające. Twe oczy są jak letni wiatr, co rankiem w Tatrach gna. Twe dłonie są jak biegnące konie. Twe usta są jak piękna langusta.
A twe wiersze są jak prognoza pogody. Nudne i nietrafione.
Brawo, stary, mam przechlapane.
Nie kumam, no poezja zawsze działa, no.
Tak jak twoje rady, taki z ciebie ekspert jak ze mnie ten od drzew.
Dendrolog.
Dostał za swoje.
Ale chyba jednak trochę przesadziłyśmy. To on przesadził, kiedy powiedział, że jesteśmy proste. No ale teraz tak mi go szkoda.
Cześć, Mati.
Cześć, Mati. Cześć, Mati.
Cześć, Mati.
Wszystko okej?
Jestem lamus i ofiara losu.
Nieprawda.
Jesteś w porządku.
Nie, nie pocieszajcie mnie.
Dobra, żadnego pocieszania. No ale pójdzie z nami na lody.
Lody. Jakie znaczenie mają lody?
No Mati! No przestań, chodź z nami.
No będzie fajnie.
wiemy, że chce.
Ja już nic nie chcę.
No Mati, przestań. Są super, chodź.
Dobrze, pójdę. Dogonię was, idźcie.
No dobra.
Fajnie, do zobaczenia.
Mówiłem wam, że dziewczyny są proste.
Do dzwonka! Do dzwonka!
Dobrze, to jak nie wiecie, co grasz, to zapytajcie mnie.
Nie wiem,
To jest Dobrze, jeszcze raz.